Często o takich sprawach słyszymy dopiero wtedy, gdy jest już za późno. Dopiero gdy naga prawda wychodzi na wierzch. Prawda o zaniedbaniu przez wszystkich. Przez rodziców, rodzinę, sąsiadów i prawo. Każdy z nich żyje obok, patrzy, ale nie widzi. Troska jest im obca, może nawet nieznana. Tak właśnie rodzą się tragedie. Po cichu, niewidzialne, rozgrywające się w czterech ścianach, daleko od uwagi świata. Historie, które nie mają świadków, dopóki nie jest za późno. Dopóki cisza nie pęknie, nie od krzyków tych, którzy mogli zapobiec, ale od krzyku odkrycia, krzyku spóźnionej prawdy. Chcę też dodać, że ta historia nie jest łatwa, dlatego proszę, przygotujcie się na trudną opowieść. Jest kilka minut po 23, 28 lipca 2021 roku. Na pustej drodze w Baltimore County policyjne światła odbijają się od mokrego asfaltu. Samochód Nicole Michelle Johnson zjechał na pobocze. Powód zatrzymania – nadmierna prędkość. Sprawa, która zwykle kończy się mandatem i krótkim pouczeniem. Ale chwilę później wychodzi na jaw więcej. Fałszywe tablice, fałszywa rejestracja i brak prawa jazdy. Funkcjonariusz oparł notes o dach radiowozu, zapisując kolejne wykroczenia. Gdy tłumaczy procedurę odholowania auta i możliwe terminy rozprawy, Nicole wyraźnie zdenerwowana rzuca. To nie ma znaczenia. Za 5 dni i tak mnie tu nie będzie. Po krótkiej pauzie dodaje. Zobaczycie mnie w wiadomościach. Będę miała swój wielki debiut. Zapadła krótka cisza. Policjant, przyzwyczajony do dziwnych komentarzy kierowców, potraktował je jak kolejną ekscentryczną uwagę. Po sekundzie zastanowienia wrócił do bloczku, przesuwając długopis z rutynową pewnością. Jeszcze nie wiedział, że właśnie usłyszał zapowiedź najgorszej sprawy w swojej karierze. Procedura była prosta. Kierowca mógł zabrać swoje rzeczy przed odholowaniem auta. Nicole usiadła na krawężniku. Ramiona opadnięte, a wzrok wbity w asfalt. Wyglądała na przytłoczoną, może nawet przestraszoną informacją, że wszystko, czego nie zabierze, zostanie spisane w inwentarzu. Po chwili wahania wstała i ruszyła do samochodu. Zaczęła mówić szybciej, półgłosem, jakby bardziej do siebie niż do policjantów. Brała i cofała się po te same rzeczy.
Jeden z funkcjonariuszy, wyraźnie zaniepokojony, odsunął się na bok i szepnął coś koledze. Coś mu nie pasowało. Ten zapach, ciężki, słodkawy, lepki, a w wilgotnym, nocnym powietrzu stawał się jeszcze gęstszy. Osiadał w gardle. Był bardziej odpychający niż kilkudniowy śmietnik. Nicole podeszła do auta i zaczęła wyjmować rzeczy z bagażnika, a każdy podnoszony przedmiot wzmacniał intensywność odoru. Policjant, stojąc przy samochodzie, zapytał o źródło woni. Nicole odpowiedziała bez namysłu. Powiedziała, że to sterta brudnych ubrań niepranych od miesięcy. Dodała, że mieszka w aucie i wszystko, co ma, trzyma w środku. Brudne rzeczy z czystymi. Jej słowa brzmiały spokojnie, ale zapach, który wypełniał powietrze, nie pasował do jej wersji. W pewnym momencie, gdy podniosła przezroczysty worek, policjant dostrzegł w środku larwy. Pokręcił głową. Powiedział, że wie, jak pachną brudne ubrania, a to, co czuł teraz, nie miało z tym nic wspólnego. Nicole natychmiast zaprzeczyła. Deklarowała, że udowodni swoje słowa, podnosząc i przestawiając kolejne rzeczy, miotając się bezładnie. W końcu padło jasne polecenie od policjanta. Miała otworzyć to, co leżało obok. Zawinięte w koc i owinięte kilkunastoma warstwami worków na śmieci. Zaciśnięte tak, by tworzyły szczelny pakunek. Nicole, zmagając się z pakunkiem, poprosiła policjanta o pomoc. Funkcjonariusz zaczął ostrożnie przycinać nożem kolejne warstwy folii. A szelest plastiku mieszał się z narastającą wonią, coraz cięższą i duszącą, nie do wytrzymania. W końcu spod ostatniej warstwy wyłoniła się czarna walizka, porysowana z wyblakłymi krawędziami, jakby nosiła na sobie ślady długiej podróży. Policjant wydał wyraźne polecenie. Otwórz walizkę. Chcę wiedzieć, co jest w środku. Nicole ponowiła historię o brudnych ubraniach i starych kocach, a potem odpięła zamek. W środku kolejne opakowanie, zawinięte w warstwy plastikowych worków. Polecenie było jasne. Wyciągnąć. Nicole zrobiła to powoli, jakby każdy ruch ważył tonę. Pakunek wylądował na betonowym poboczu.
Kobieta zaczęła rozcinać kolejne warstwy, a nocne światło latarni i snop latarki padły na to, co właśnie odsłoniła. Wystarczył jeden rzut oka. Policjanci odskoczyli. Z gardła jednego wyrwał się urwany okrzyk. Cofnęli się o kilka kroków, jakby potrzebowali oddechu i dystansu. A na twarzach wszystkich przerażenie i niedowierzanie. Bo nawet lata służby nie przygotowują na taki widok. Ale żeby zrozumieć, co kryło się w tym samochodzie, musimy cofnąć się o kilka lat. Bo każde takie odkrycie ma swoje źródło. Ono zawsze zaczyna się dużo wcześniej. W dzieciństwie, w rodzinie, w decyzjach, które wtedy wydawały się błahe. Do tego, kim była Nicole Michelle Johnson. Nicole pochodziła z dużej rodziny, 12 rodzeństwa. Ale to z młodszą siostrą Dishelle jej losy miały się spleść najbardziej. Dzieliło je niemal 10 lat różnicy, a jednak to właśnie one, te dwie siostry, stały się osiami tragedii, która miała rozegrać się później. Łączyło je więcej niż więzy krwi. Bagaż, który nosiły, był taki sam. Bieda, chaos i brak stałego domu. Dishelle miała 7 lat, gdy opiekę nad nią przejął wujek James Phillips i jego żona Evelyn. Rodzice nie byli w stanie jej wychowywać. Brakowało wsparcia, brakowało miłości, była zaniedbywana. Wujek i ciotka wzięli ją do siebie. Chodziła do szkoły w Dayton. Była dobrą uczennicą, a w czwartej klasie wygrała szkolny konkurs poetycki. Mały błysk dumy w miejscu, gdzie na co dzień brakowało światła. Potem przyszła młodość, szybka i nerwowa. Jako nastolatka uciekała z domu, sięgała po alkohol, a mając 17 lat zaszła w ciążę. Urodziła córeczkę Jocelyn. Dorosłość weszła bez planu. Brakowało pieniędzy, a odpowiedzialność rosła. Później urodziła syna, Larry'ego. To wujek James przywiózł oboje ze szpitala do domu. Jocelyn była starszą siostrą, tą, która zawsze pilnowała młodszego brata. Wujek mówił, że miała w sobie coś opiekuńczego, jakby już wtedy rozumiała, że Larry potrzebuje jej obecności. Lubiła rysować, chodzić do szkoły, chciała być nauczycielką. A Larry był pełen energii. Mały rozrabiaka. Pierwszy do mąki rozsypanej po kuchni, pierwszy do znikających ciastek. Miał w sobie tę dziecięcą ciekawość, która nie zna granic. Wszędzie go było pełno. Byli parą nierozłącznych dzieci. Jocelyn z troską i Larry z jego niespożytą energią.
Dla wujka i ciotki byli jak własne wnuki. Wołali na nich papa i nana. To tam w Dayton mieli swój kawałek normalnego domu. Ciepły dom, śniadania, obiady, kolacje i troskę, którą naprawdę dało się poczuć. Piękne, kochane dzieci, tak mówił o nich wujek. Dishelle była matką, ale nie miała narzędzi, by być prawdziwym opiekunem. Często zostawiała dzieci pod opieką Jamesa i Evelyn. Często wymykała się z domu nocą i wracała dopiero po kilkunastu godzinach bądź dniach. Do 2019 roku mieszkała z nimi w Dayton u wujka. Wszyscy wierzyli, że tam dzieci będą bezpieczne. Ale pewnego dnia powiedziała jednak, że wraca do Baltimore, gdzie mieszkała jej matka, jej cała rodzina i jej siostra Nicole. Wujek sprzeciwiał się tej decyzji. Powtarzał, że tam jej nikt nie wesprze, że Baltimore nie jest dobrym miejscem ani dla niej, ani dla dzieci, że już raz ją zawiedli. Ale Dishelle decyzję podjęła. I na początku 2019 przeprowadziła się do Baltimore. I w tym samym roku Jocelyn została oficjalnie wypisana ze szkoły. Baltimore miało być nowym początkiem. Najpierw zatrzymała się u matki, kobiety, która wcześniej właściwie nigdy się nią nie interesowała. Związek między nimi był chłodny, napięty, a przeszłość obciążona. Dlatego długo tam nie została. Potem wylądowała w motelu z dziećmi. Tanie miejsce na obrzeżach miasta. Tam właśnie zamieszkała ze swoją siostrą, Nicole Michelle Johnson. Ale mieszkały razem bardzo krótko. Gdy Dishelle poznała mężczyznę, postanowiła do niego się przeprowadzić, a dzieci zostawiła z Nicole. Nicole od tej chwili miała opiekować się dziećmi. Nie było żadnych papierów, żadnych sądowych decyzji, żadnej opieki zastępczej. Tylko ustna umowa między siostrami. To miało być tylko na chwilę, tak mówiła Dishelle. Do czasu, aż stanie na nogi. Ale ten czas się przeciągał. W rzeczywistości dzieci zostały z Nicole na stałe. Wkrótce potem Dishelle zaszła w ciążę. Na krótko wróciła do Ohio w połowie 2020 roku, a jesienią w listopadzie znów była w Baltimore, żeby urodzić. Nie utrzymywała regularnego kontaktu z dziećmi. W rozmowach z wujkiem zapewniała, że wszystko jest w porządku, że dzieci są z nią, że niczego im nie brakuje. Ale to było kłamstwo. W rzeczywistości dzieci nadal były u Nicole.
Nicole nie była osobą, której można było powierzyć dzieci. Dorastała w cieniu biedy i braku wsparcia, tak samo jak jej siostra. Nie ukończyła szkoły, nie utrzymała się w żadnej pracy na dłużej. W urzędowych zapisach widniało jasno: brak stałego adresu, brak zatrudnienia. Ciągle zmieniała miejsca, od motelu do motelu, z jednej kanapy znajomych na kolejną. Pieniądze zdobywała dorywczo, głównie na ulicy. Jej życie przeplatały uzależnienia, alkohol, narkotyki, tabletki. Codzienność upływała w chaosie, nieprzewidywalnym i wyniszczającym. Nicole nie potrafiła zadbać nawet o siebie, a mimo to, to właśnie jej powierzono opiekę nad dziećmi. Tylko tymczasową, ale to tymczasowe nigdy się nie skończyło. Jej opieka nad dziećmi zaczęła się pod koniec czerwca 2019 roku. Od tej pory to Nicole decydowała o wszystkim. Kiedy wstaną, co zjedzą, gdzie będą spać. Nikt nie sprawdzał, co się z nimi dzieje. Dzieci nie figurowały w żadnych dokumentach. Nie było szkoły, nauczycieli, zajęć. Nie było też lekarzy, szczepień, kontroli. Dzieci zniknęły z radarów. Ich świat ograniczał się do motelowego pokoju. Ciasnego, dusznego, bez planu dnia i bez nadziei. Bez świadków, bez ucieczki. Więc wróćmy do tamtego wieczoru, do bagażnika i do rzeczy, które z niego wyciągnięto. Dla wielu z policjantów to był widok, którego nie zapomną do końca życia. Nie ma treningu, który mógłby na to przygotować. Obraz, który wyłonił się spod kolejnych warstw plastiku, wdarł się w pamięć jak rana. Tego się nie zapomina. Razem z pytaniem, kim trzeba być, żeby coś takiego zrobić? Przez moment panowała cisza, a potem z ust kilku policjantów wyrwał się krzyk przerażenia. W tej samej sekundzie, gdy obraz zbrodni został odsłonięty, Nicole w żałosny sposób próbuje uciekać. Dwa, może trzy kroki w ciemność. Ale zaraz jest już w kajdankach, zatrzymana natychmiast, bez wahania. I wtedy spojrzenia policjantów znów wracają na pobocze, na beton, na którym leżą porozcinane worki. Na to, co jeszcze przed chwilą było szczelnie ukryte. Na chodniku, wśród porozcinanych worków na śmieci, wyłania się obraz. Martwe ciało dziecka.
Na pierwszy rzut oka wygląda jak trzylatka, może czterolatka. Ale to nie jest trzylatka. To jest Jocelyn Johnson. Miała 7 lat. Ważyła zaledwie 8 kilogramów. Podczas dalszego przeszukania policjanci natrafiają na plastikowy pojemnik. W środku kolejny pakunek. Również owinięty. To Larry. 5-letni brat Jocelyn. Ważył 9 kilo. Dwoje dzieci. Głodzonych, zamordowanych, ukrywanych. Przewożonych w bagażniku przez miesiące. W mieście, wśród ludzi, poza wzrokiem, poza systemem, poza ratunkiem. Kiedy Nicole siedzi w pokoju przesłuchań, siedzi sama. Nikt jeszcze z nią nie rozmawia. Kamera rejestruje każdy ruch, każdą zmianę pozycji, każdy jej gest. W powietrzu unosi się ciężki, trudny do zniesienia zapach. Policjanci, wchodząc do pomieszczenia, raz po raz, sięgają po odświeżacz do powietrza. Psikają automatycznie, niemal odruchowo, ale to nic nie zmienia. Zapach zostaje. Nicole siedzi nieruchomo, a potem zaczyna mówić do siebie. Może w szoku, że jej tajemnica w końcu wyszła na jaw. Może próbuje wytłumaczyć, choćby tylko przed samą sobą, ogrom tego, co zrobiła. Jak to często bywa podczas przesłuchań, najtrudniejszy jest początek. To mozolne przedzieranie się przez warstwy kłamstw. Powoli, krok po kroku, prawda zaczyna się odsłaniać, warstwa po warstwie. Dokładnie tak jak te worki, którymi próbowała ją zakryć. Każde kłamstwo to zasłona, prowizoryczna i nietrwała. Bo prawda, choć czasem skrywana latami, w końcu i tak wychodzi na światło dzienne. Na początku przesłuchania Nicole przyznaje, że wiedziała o zapachu. Mówi, że myślała, że to zdechły szczur na silniku. Twierdzi, że razem z koleżanką próbowała go zlokalizować i usunąć. Otwierała okna, używała środków czystości. A nawet umyła silnik myjką ciśnieniową, wierząc, że to stamtąd dochodzi odór. Ale zapach pozostał. W końcu pada pytanie. Prosto, bez zbędnych słów. Nicole, co stało się z dziećmi? Nie odpowiada od razu. Zamiast tego zaczyna mówić o siostrze. Twierdzi, że to Dichelle, matka dzieci, zostawiła je pod jej opieką, że nigdy tak naprawdę się nimi nie interesowała. Dodaje, to ja je karmiłam, nie ona. To ja je myłam, ubierałam, opiekowałam się nimi. Bardziej niż ich własna matka.
Nicole upiera się, że Dishelle nigdy nie interesowała się dziećmi, ale z wiadomości i przelewów wynika coś innego. Dishelle pisała, może rzadko, może raz na kilka miesięcy. To były krótkie wiadomości, czasem przelew kilkudziesięciu dolarów. Gesty, które bardziej przypominały obowiązek niż troskę matki. Dopiero 3 miesiące temu Dishelle zaczęła nalegać. Chciała, by dzieci przyjechały do niej, by mogły poznać swoją nowonarodzoną siostrzyczkę i zaprosiła je do siebie. Nicole jednak nie zamierzała do tego dopuścić. Miała tysiące wymówek. Przekładała terminy, ignorowała wiadomości, blokowała rozmowy. Robiła wszystko, by odciąć dzieci od matki. W końcu po dłuższej chwili wymówek, przekłamań i lamentów Nicole zaczyna mówić. Wyjawia swoją wersję. Mówi, że to był wypadek. Mówi, że uderzyła dziewczynkę, a ta upadła i przestała się ruszać. Według niej wszystko wydarzyło się w maju 2020 roku w motelu, w którym wtedy się zatrzymali. Larry spał. Jocelyn miała zachowywać się źle. Nicole twierdzi, że wzięła coś, co nie należało do niej. Wtedy straciła panowanie nad sobą i uderzyła 7-letnią dziewczynkę kilka razy. Jocelyn upadła, uderzyła głową o podłogę i już się nie podniosła. Nicole dodaje, że wybuchła, bo dziewczynka wzięła coś z lodówki. Nie mówi, co to było, ale możemy się domyślić. Jedzenie. Dzieci były głodne, skrajnie niedożywione i sięgnęły po coś, czego nie miały ruszać. Nicole nie wezwała pomocy, nie zadzwoniła do siostry. Zawinęła ciało dziewczynki w koce i worki na śmieci. Włożyła je do walizki i schowała w bagażniku swojego samochodu. Od tej chwili w rozmowach z Dishelle udawała, że wszystko jest w porządku. Mówiła, że dzieci mają się dobrze, jakby nic się nie stało. I zaczęła się przemieszczać. Z jednego hotelu do drugiego. Cały czas z walizką, cały czas z ciałem. Jeździła w ten sposób ponad rok. Czas mijał, a wraz z nim warstwa po warstwie dokładała kolejne worki na śmieci, próbując zatrzymać zapach. Ale zapach nie znikał, tylko przybierał na sile. Kiedy policja zapytała chłopca, Nicole wzruszyła ramionami. Twierdziła, że nie wie, co się z nim stało. Powiedziała, że 2 miesiące temu w jednej chwili się bawił, a potem położył się na tylne siedzenie samochodu i więcej nie wstał.
Dodaje jeszcze, że miał ranę na udzie, a z rany sączyła się krew. Ale Nicole powtarzała, że nie jest w stanie wytłumaczyć, skąd się wzięła ta rana. Detektywi notowali jej słowa. Ale jest coś, co zwróciło uwagę jeszcze bardziej. Przez całe przesłuchanie Nicole ani razu nie nazywa chłopca po imieniu. Nie mówi Larry. Zamiast tego powtarza tylko jedno słowo. Stink. Smród. Tak mówi o własnym siostrzeńcu. Smród. Tak jak Jocelyn rok wcześniej owinęła ciało chłopca w koce i plastikowe worki na śmieci i włożyła do plastikowego pojemnika, a potem schowała do bagażnika obok siostry. I tak woziła ich razem przez kolejne 2 miesiące. Lekarz sądowy ustalił, że ciało chłopca było pokryte licznymi siniakami. W raporcie odnotowano także powierzchowne rany na udzie. Eksperci podkreślili jedno. Obrażenia nie były przypadkowe. Powstały jeszcze za życia dziecka. Był bity. Oba ciała znajdowały się już w zaawansowanym stanie rozkładu. Nie udało się ustalić jednoznacznej przyczyny śmierci. Ale jeden fakt pozostawał niepodważalny. Dzieci były skrajnie niedożywione. Ważące mniej niż połowę tego, co powinno ważyć dziecko w ich wieku. Pozbawione tkanki tłuszczowej, wychudzone do granic możliwości. Kiedy policjanci zapytali Nicole o ten stan, zaprzecza. Powiedziała, że dzieci jadły cały czas. Twierdziła, że nigdy nie odmawiała im jedzenia. Ale według lekarza sądowego taki poziom wyniszczenia był możliwy tylko po wielu miesiącach głodzenia. Jocelyn i Larry nie zginęli w wyniku nieszczęśliwego wypadku. Nie przez przypadek. Ich śmierć była efektem długotrwałego zaniedbania i przemocy ze strony Nicole. Policja przesłuchała także osoby, które w tym samym czasie mieszkały w hotelach co Nicole i dzieci. Świadkowie mówili, że słyszeli jej głos, że zwracała się do dzieci wulgarnie, agresywnie, przeklinała, ubliżała. Jeden z sąsiadów zeznał, że wielokrotnie słyszał płacz dzieci i ich krzyki. I że w tych krzykach powtarzało się jedno słowo, jedno błaganie: przestań. Po ujawnieniu sprawy w rodzinie wybuchła fala wzajemnych oskarżeń. Wujek, który przez lata starał się opiekować dziećmi, mówił, że winne były obie siostry, że żadna z nich nie potrafiła być matką. Babka dzieci stwierdziła to samo, że obie córki zawiodły. Dichelle, matka, tłumaczyła, że popełniła błąd, ufając swojej siostrze. Przyznała, że powierzyła je niewłaściwej osobie.
Jednak z dokumentów wynika, że jej własny kontakt z dziećmi był sporadyczny, a odpowiedzialność faktycznie spadła na Nicole. Słowa rodziny brzmiały jak próba zrzucenia winy i oczyszczenia siebie z odpowiedzialności. Rodzina żyła w trudnych warunkach, w biedzie, zmagając się z uzależnieniami i konfliktami. I w tym chaosie dzieci dorastały bez stabilności i troski. Nikt poza wujkiem nie próbował realnie się nimi interesować. Nikt nie stanął w ich obronie. Ale to nie tylko rodzina zawiodła. Zawiódł też system. System, który powinien był dać dzieciom ochronę. Jocelyn została wypisana ze szkoły, ale nikt nie zainteresował się, dlaczego nie pojawiła się w nowej. Larry nie miał żadnych wizyt lekarskich, żadnych szczepień, żadnych zapisów w dokumentacji zdrowotnej. Dwoje dzieci po prostu zniknęło z radarów. Nikt nie zapytał, gdzie są. Nikt nie sprawdził, jak żyją. Ich los przeszedł niezauważalny, aż do chwili, gdy już było za późno. Prokuratura postawiła Nicole Johnson szereg zarzutów. Znęcanie się nad dzieckiem ze skutkiem śmiertelnym wobec dwojga dzieci, zaniedbanie nieletniego, niezawiadomienie o zgonie dziecka oraz kilka wykroczeń drogowych. Nie doszło jednak do procesu z ławą przysięgłych. Nicole przyznała się do winy. Przyznała się do dwóch czynów. Znęcania się nad dzieckiem poniżej 13 roku życia, zakończonego śmiercią wobec dwojga dzieci. Ostatecznie została skazana na dożywocie, z możliwością ubiegania się o zwolnienie warunkowe dopiero po 50 latach. W praktyce pół wieku za kratkami. W ten sposób kończy się ta historia. Nicole Johnson została skazana na dożywocie, a Dichelle, matka dzieci, nie usłyszała żadnych zarzutów. Jak mówiłam na początku, takie tragedie dzieją się za zamkniętymi drzwiami, ale nie zawsze daleko od ludzkich oczu. Czasem wystarczy jedna osoba, ta, która spojrzy uważniej, ta, która ma odwagę zareagować. Dziękuję, że byliście dziś ze mną i wysłuchaliście tej historii do końca, choć była bardzo trudna. Dbajcie o siebie i do usłyszenia w następnym odcinku.